Cześć, witam wszystkich. Pierwszy styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. Hurra! Szczęśliwego nowego roku wszystkim. Ósma rano się zbliża. Jak tam wszyscy po Sylwestrze? Głowy bolą? <laughs> Suszy? Słuchajcie, mnie suszyło tak, że musiałem nad wodę przyjechać. Kurczę, jestem na rybach. A szykuję się tutaj. Zima, jest minus jeden stopień Celsjusza, śnieżek pruszy, jest zimno i trzeba próbować, trzeba szukać. Zmieniam głowicę na tonącą. E, niby woda nie jest aż tak wysoka, ale głowica lekko tonąca, żebym był pod powierzchnią. Spowolnić ten swing jak najbardziej i spowolnić ten swing i pomału prowadzić muchę i zobaczymy, co tu się będzie działo. Zapraszam. Już drugi taki, ten chociaż do pyska wziął źródlak. Tamten był za bok złapany pierwszy. Ładne branie na końcu swinga. Tam daleko, ale nie wiem na którą może. Może będzie debiut. Nowa mucha na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Sam ją wymyśliłem. Graboidlicza oczywiście ja nie wymyśliłem, ale te kolory, co tutaj mam, tą szczeblę w kolorach godowych, to ja wymyśliłem. Bardzo piękna. Może na nią. Zobaczymy.
Na razie nie widzę, ale chodzi, może być steelhead. Bardzo mocno chodzi na boki. Trotka, ale lód mam na przelotkach, śnieg, o Boże. No tak, na tego, na tego, na tą strzeblę, tak, steelhead, steelheadzik. Ładny, ciemny już, zima. Uh, pięknie, zażar. Nie duży, taka sześćdziesiątka, ale fajnie, że na tą muchę. To jest pierwszy raz na tą muchę wędkuję i pierwsza ryba, steelhead. No, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, zaraz cię odepnę. Zdjęcie bym sobie zrobił, bo to jest jednak fajna rybka. Okej. Uuu, jak odpłynął. Ludzie. Po parunastu minutach wędkowania się takie coś robi.
Lód wszędzie. Nawet ruszając wędką w wodzie nie chcę, to za bardzo, za zimno jest. Branie było. Branie było. Uuu. Zaciąłem za wcześnie. Ajajajajajajaj, za bardzo jestem zmarznięty i nie wytrzymałem. Kurde. Ale nie powinien być skuty. Ło. Piękny jastrząb, duży lata. Piękny. Wow. Drugi raz mi wyszedł. Delfinka zrobił. Skurczybyk. Śmieje się ze mnie. <laughs> I nie tak daleko, tylko blisko. Okej. Zrobię to miejsce jeszcze raz. I trzeba się zmywać. Na koniec założę czerwonego Red Francisa. Jak to mówią ci, co szukają łososia atlantyckie, tą muchę używać na koniec, na dołku, bo straszy ryby. No to jak nic nie weźmie oczywiście, to wszystkie przepłoszy. No to założymy, zobaczymy. Niech się dzieje, co się ma dziać.
Szybkie podsumowanie na koniec. Słuchajcie, cały dzień zimno, minus jeden do minus dwóch stopni Celsjusza. Przelotki marzły, a jedna ryba wyciągnięta. Jedno branie na pewno było jeszcze zmarnowane. I to tyle. Tu na koniec mi pięknie wychodziła troć, parę razy ją widziałem, ale nie, nie skusiłem ją. Oczywiście zmieniałem miejsca, zmieniałem muchy, bo arsenał much mam bardzo dobry i duży wybór. Ale typy zmieniałem też, że troszkę głębiej, troszkę ten, parę much straciłem, nic więcej się nie wydarzyło. Dziękuję za uwagę, jeszcze raz szczęśliwego nowego roku. Mój rok, <laughs> sezon wędkarski dwadzieścia pięć otwarty, jedna ryba steelhead wyciągnięta. Do następnego, trzymajcie się, cześć.